Cześć! Dzisiaj zapraszam Was na test mocnego laptopa gamingowego od marki Dream Machines. Ceny macie w linkach w opisie filmu. Na wstępie zachęcam do zostawienia łapki w górę, będzie mi bardzo miło. I zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy! Jeśli chodzi o testowany laptop, to w tej chwili widzicie cenę bazową. Procesor to mocna jednostka 14 generacji Intel Core i9 14900HX. To aż 24 rdzenie i 32 wątki. Sprawdzi się w każdym zastosowaniu. Do pary mamy wydajny układ graficzny, czyli Nvidia GeForce RTX 5070 z 8 GB pamięci. Całość działa na płycie głównej wyposażonej w chipset HM770. Te elementy zestawu są stałe, jednak pozostałe parametry możecie modyfikować za pomocą konfiguratora. Chcecie więcej pamięci? Nie ma problemu. Dodatkowy dysk do zrobienia. Testowana przeze mnie wersja ma łącznie 32 GB pamięci DDR5 o taktowaniu wynoszącym 5600 MHz. Dysk posiada aż 2 TB pojemności i jest bardzo szybki. Zainstalujecie na nim naprawdę sporo, nawet najnowszych gier, gdzie instalatory potrafią mieć po kilkaset gigabajtów. Komputer posiada także kartę sieciową z obsługą Wi-Fi, gdzie uzyskamy naprawdę dobre prędkości. Natomiast co ciekawe, w laptopie znalazło się także miejsce na standardowe gniazdo sieciowe RJ45, więc internet możemy podłączyć także przewodowo. Ekran laptopa to 17,3 cala, więc jest spory. Jasność to 300 nitów i jest ok, chociaż moim zdaniem nie zaszkodziłoby 350. Za to ogólna jakość ekranu jest niezła. Mamy pokrycie barw w skali sRGB na poziomie 100% i dobre kąty widzenia, natomiast matryca odbija nieco otoczenie. Dzięki cienkim ramkom ekran wygląda nowocześnie. Rozdzielczość natywna to Full HD, czyli 1920 na 1080 pikseli, a odświeżanie to do 144 Hz. Dla graczy dobra wiadomość, ponieważ gry będą działać bardzo płynnie. Moim zdaniem jest to dobre rozwiązanie, ponieważ do laptopa stosowanie rozdzielczości QHD lub nawet 4K zwyczajnie się nie sprawdza. Na względnie niewielkim ekranie, porównując z monitorem czy telewizorem, nie doświadczymy aż tylu szczegółów. Dla mnie bardziej się liczy płynność działania. Dzięki Full HD przy szybkim odświeżaniu możemy sobie pozwolić na włączenie większej ilości opcji graficznych, dzięki czemu detale w grach robią wrażenie, a jednocześnie możemy liczyć na gładkie wyświetlanie obrazu. Wyniki w grach są naprawdę dobre, o czym będzie jeszcze za chwilkę w części typowo technicznej. Pomimo wielkości laptop jest w miarę lekki, waży 2800 gramów, dzięki czemu możemy go zabrać bez problemu ze sobą na wakacje czy wyjazd służbowy. Zasilacz o mocy 180 W zapewnia szybkie ładowanie baterii, która ma pojemności nieco ponad 53 Wh.
Oznacza to do około 5-6 godzin pracy pod niskim obciążeniem, a do kilkudziesięciu minut grając w bardzo wymagające graficznie gry, na przykład grając w Doom The Dark Ages na najwyższych możliwych ustawieniach i z maksymalną jasnością ekranu, komputer na baterii wytrzymał niecałą godzinę. Nie jest to może imponujący wynik, jednak weźmy pod uwagę mocne podzespoły. Na plus jest moim zdaniem system chłodzenia, co mnie totalnie zaskoczyło, ponieważ grając na baterii laptop jest niezwykle cichy, jednak kosztem ograniczenia maksymalnej mocy podzespołów. Dlatego maksimum ze sprzętu wyciśniemy tylko z podłączonym zasilaniem, ale wtedy jest już zdecydowanie głośniej, ponieważ system chłodzenia wchodzi na wysokie obroty. Głośniki laptopa sprawdzają się przyzwoicie, chociaż osobiście wolę dźwięk z większą ilością basu, więc korzystałem ze słuchawek. Posłuchajcie i ocencie, jak brzmi dźwięk z głośników. Znajdziemy w laptopie gniazdo mini jack typu combo i ogólnie pod względem gniazd sprawa prezentuje się dobrze. Są dwa klasyczne porty USB, dwa porty USB typu C z transmisją obrazu i Power Delivery, no i klasyczne gniazdo HDMI. O gnieździe LAN już wspomniałem, natomiast ma ono przepustowość do 2,5 gigabita na sekundę. Kolejne plusy dla mnie to jeden długi i solidny zawias, a także górna obudowa wykonana z metalu. Co prawda na czarnym kolorze dość mocno widać odciski palców, jednak sprzęt dzięki temu jest solidnie wykonany. Klawiatura jest podświetlana i zmieściła się także sekcja numeryczna. Klawisze pracują sprężyście i płynnie, jak to w układzie nożycowym. Touchpad jest duży i nie ma fizycznie wyszczególnionych przycisków, ale działają one dość dobrze, chociaż osobiście nie jestem fanem touchpadów i jak tylko mogłem, podłączyłem myszkę. Mamy dostępne centrum sterowania, w którym znajdziemy sporo klasycznych opcji, jak chociażby wyłączenie kamery czy touchpada. Możemy także wybierać kolory efektów na klawiaturze oraz mamy informacje odnośnie temperatury i obciążenia podzespołów. Laptopa możemy podłączyć także pod zewnętrzny monitor czy telewizor i do wyboru mamy kilka opcji. Albo zduplikowanie ekranu, albo jego rozszerzenie, albo wyświetlanie obrazu, na przykład tylko na monitorze zewnętrznym. Jeśli chcemy uzyskać pełną wydajność komputera, to przede wszystkim podpinamy ładowarkę, żeby się szybko nie rozładował, oraz w panelu sterowania ustawiamy tryb Performance. No i wtedy komputer staje się głośniejszy, natomiast podzespoły, czyli karta graficzna i procesor, nie ulegają przegrzaniu, a wręcz przeciwnie, temperatury jak na laptop gamingowy są całkiem przyzwoite i jak najbardziej bezpieczne.
I teraz przykłady. Star Wars Battlefront 2 przy ustawieniach Ultra i DirectX 12 mieliśmy cały czas stabilne 200 klatek na sekundę. Apex Legends, dynamiczna strzelanka sieciowa, wszystkie ustawienia włączone do maksimum i mieliśmy tutaj ponad 140 klatek na sekundę. Stalker 2 ustawiony w opcji graficznej epickie oscylował w granicach od 80 do nawet 100 klatek na sekundę. Obniżając ustawienia graficzne do opcji wysokie, klatek było znacznie więcej. Następnie Forza Horizon 5, gdzie przy ustawieniach ekstremalnych ponownie mieliśmy ponad 140 klatek na sekundę. Przy ustawieniu Ultra ponad 200 klatek. Obniżając ustawienia na wysokie, mieliśmy nawet 260 klatek. Następnie wymagająca lub jak kto woli źle zoptymalizowana gra, czyli Microsoft Flight Simulator i przy ustawieniu wysoka jakość osiągnęliśmy w okolicach płynnych 120 klatek na sekundę, a gra przy okazji wyglądała rewelacyjnie.
No i Doom The Dark Ages, czyli najnowsza gra z prezentowanych w tym teście i w najwyższym ustawieniu Ultra Koszmar było również płynnie, wartości pomiędzy 60 a 80 klatek na sekundę. Ok, podsumowując, mamy tutaj laptop, który ma naprawdę dużą moc, wydajny procesor, mocną kartę graficzną, tak więc nawet do najnowszych, najbardziej wymagających gier ten laptop jest w zupełności wystarczający. Pamiętajcie, że dokładne i aktualne ceny sprawdzicie sobie w linkach w opisie filmu. Jeśli film Wam się dobrze oglądało, będę wdzięczny za zostawienie łapki w górę, napisanie komentarza, udostępnienie filmu. Warto także subskrybować, żeby być na bieżąco. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się.